Hack and slashe to gatunek, który cieszy się niesłabnącą popularnością. My postanowiliśmy wybrać 10 najlepszych przedstawicieli tego gatunku. Jeśli lubujecie się w japońskich RPGach, a na dodatek macie ochotę na solidnego hack and slasha, zdecydowanie warto wypróbować czwartą część uznanej serii Zenonia. Oczywiście warto zdać sobie sprawę z tego, że nie każdemu będzie odpowiadać ten styl rozgrywki. Jedno jest jednak pewne, to niesamowicie rozbudowany klasyczny przedstawiciel nurtu japońskiego, w którym nie zabraknie zarówno wytrwałego grindu, jak i efektownych potyczek z przeciwnikami. Archangel to kolejny przykład na to, jak dobrze na urządzeniach mobilnych sprawują się różnorodne klony Diablo. Produkcja studia Unity Games to tak naprawdę połączenie dynamicznego hack and slasha z elementami mechaniki stosowanej w produkcjach z typu Dungeon Crawler. Ale za to świetnie wykonany. Znajdziemy tu ogromną ilość etapów, całą masę broni uzyskiwanych od wroga oraz po prostu przyjemną rozgrywkę. Gra stworzona na potrzeby ekipy metalowej? Proszę bardzo. Hail to the King Deathbat to pomysł grupy Avenged Sevenfold i co najważniejsze, naprawdę udany. To przede wszystkim produkcja z szaloną i pędzącą na złamanie karku akcją, osadzona w wyrazistych klimatach fantasy. Oczywiście nie zabrakło tutaj dynamicznych pojedynków z wykorzystaniem mieczów, toporów czy łuków, jak również możliwości wykorzystania magicznych umiejętności naszego głównego bohatera. Szaleństwo, ale w pozytywnym znaczeniu. Są takie serie, które chyba przenigdy nie znudzą się graczom, a ten sam koncept rozgrywki będzie eksploatowany przez twórców do końca świata. Jedną z nich jest Dungeon Hunter, a piątka to kolejna część popularnej serii autorstwa studia Gameloft, w której ponownie wcielimy się w rolę łowcy nagród, buszującego po różnorodnych podziemnych komnatach i walczącego z napotkanymi po drodze kreaturami. Mimo kontrowersyjnych mikropłatności, to nadal bardzo ciekawy i udany tytuł. SoulCraft 2 na pozór nie sprawia wrażenia wyjątkowej produkcji, ale kontynuacja ciepło przyjętego hack and slasha świetnie rozwija rozwiązania zaprezentowane w części pierwszej. To kawał naprawdę dobrego, anielskiego RPGa, dającego masę radochy z masowego eliminowania przeciwników i starania się o to, by wrogom już nigdy nie przyszedł do głowy pomysł niszczenia ziemi. Slashy Hero to propozycja zupełnie odmienna od reszty stawki. Wcielamy się w niej bowiem w postać, która musi odnaleźć słodycze skradzione tuż przed Halloween. Stawka jest olbrzymia, więc nasz bohater wyrusza na walkę z poplecznikami złodziei, biorąc udział w przyjemnej, lekkiej i bardzo grywalnej przygodzie. Ciekawy system sterowania polegający na kreśleniu linii, duża ilość przedmiotów i zabawny styl rozgrywki. To wszystko znajdziecie w tej grze. Rozbudowane, ładne i bardzo konkretne. Takie jest KingsRoad, czyli produkcja studia Rumble. To rasowy przedstawiciel tego gatunku, w którym oprócz wygodnego systemu walki i wielu różnorodnych klas, możemy także pojedynkować się z innymi graczami w trybie multi, czy też kolekcjonować czary oraz bronie, których znajdziemy tutaj naprawdę mnóstwo. To potężna produkcja na kilkadziesiąt godzin rozgrywki, choć nie każdy tablet ją udźwignie.
Gry w realiach Star Wars niekoniecznie są dobrej jakości, ale regularnie zdarzają się interesujące perełki. Jedną z nich jest Star Wars Uprising, czyli dynamiczny RPG z elementami akcji. Oczywiście najmocniejszym elementem tej produkcji jest walka. Twórcom udało się świetnie wykorzystać bronie oraz postaci znane z filmowej sagi George'a Lucasa, dzięki czemu cała przygoda jest szalenie wciągająca, a gra zwyczajnie udana. Gra, w której kierujemy pandą? Proszę bardzo. Taichi Panda jest ciekawą produkcją nie tylko ze względu na osobliwą postać głównego bohatera, ale i po prostu naprawdę interesującą i wciągającą rozgrywkę. Tytuł prezentuje się dobrze nie tylko pod względem wizualnym, ale i oferuje szereg trafionych rozwiązań związanych z systemem rozwoju pandy, walkami z bossami czy też obsługą ekwipunku. Mimo dość osobliwego stylu zabawy, jest to naprawdę dobra gra. Jeśli szukacie produkcji, w której od przepychu graficznego i żarówiastego stylu wizualnego przewrócą Wam się oczy, to trafiliście pod idealny adres. Iron Knights to bowiem nieskrępowana praktycznie niczym siekanka, choć okraszona bardzo zręcznie napisaną fabułą oraz całą masą różnorodnych modułów rozgrywki, pozwalających na sprawdzenie wielu różnorodnych umiejętności w praktyce. Efektownie, ale i nie mniej ciekawie.